Cześć wszystkim, tu Igor Yca. I przed chwilą mnie wywaliło z... O tak. O nie! Gram z moim kolegą z Clash Royale. Kurna, mi internet wpierdziela. Jezus Maria. Okej. Jakoś to idzie, już przegrywam. On ma... Wytłumaczenie jest takie, proste, bardzo. No, zapnij się coś jeszcze najlepiej. Okej. Niech coś się zatnie, bo naprawdę... Po co w ogóle grać z kimś, kto ma szóstą arenę albo piątą? Aha, eksplodowało to. Dobra, on czekał pewnie, jak sobie jakiś ruch i wysyła dużą pekę. Ups. No i od razu nie mam szans przecież. Chociaż jak łuczniczki wystawię, może. No to nie pomoże, ewidentnie to nie pomoże, musimy tutaj wystawić tego bombera. O kurde. <laughs> Boże, jakie grzechy, jakie grzechy, jakie grzechy. Okej. Sobie szkieletki sobie wychodziły na wolność, bo wiecie, ja bardzo lubię szkielety, one są jakby moim drugim domem. I szkielety są naprawdę bardzo piękne. One po prostu, aha, sobie leci na spokojnie. Coś sobie leci po prostu. To jest wszystko dlatego, że wystawiłem słabszy skład, no. Tutaj nawet nie mam mini baby, znaczy mini, tylko baby dragona nawet tu nie mam. A to się jeszcze zbagowało. Okej, tutaj wystawię od razu bombera. Jakby ktoś tutaj chciał się pchnąć. Okej. 45 sekund. Może jeszcze golem tutaj będzie, znaczy, dobra, nieważne. Rewanż, naprawdę rewanż. O kurde. Ciastek. Okej, rewanż, rewanż. Pamiętaj, to było tylko ten. To było tylko rozgrzewka. Czy on wyłączył Clash Royale? Czy on wyłączył Clash Royale? To wszystko sądziło. Czekajcie, jak na tłowie, to trudno. Chyba Ciastek, mój kolega się obraził. Znaczy nie obraził, tylko chyba wyłączył Clash Royale. No i Ja bym włączył chyba Clash Royale, wiecie. Dobrze, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Grałem z moim kolegą ze szkoły. Pół przyjaciel, pół kolega, wiecie jak tam jest nawet i przyjaciel. Dobra, nieważne, miesza z tym. Grałem z kolegą, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się, do następnego i cześć.